Hej, tu Kamykos. Witam Was dzisiaj w kolejnym odcinku z gry Stumble Guys. Ostatnio trochę się nie udało. Mam nadzieję, że dzisiaj trochę będzie lepiej i wygram jakiś jeden mecz. Tutaj jakieś nowości się pojawiły. Seres, turnieje. Dobra. Ale zaczniemy dzisiaj od sklepu i zakręcimy kółkiem. Dobrze, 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 dobrze. No, będą diamenty, czy będzie coś... O, żetony. Żetony. Z tymi żetonami to coś się tu robi. Dobra, mam zrobioną jedną misję. O, jakaś jest nowa halloweenowa gra. Dobra. Ale najpierw czekajcie, zobaczymy, tu to jest w misji. Odbierzemy misję, a gwiazdki się dostanie. Dołącz do drugiej rundy w dwóch grach. Zagraj w dwie gry. Ok. To zagramy w Smurfy. Zobaczymy, jaką mapę nam wylosuje. Czyżby mógł się spodziewać czegoś innego? Dobra. Grałem teraz tutaj. O, start. Hop. Tak, tak, tak. Hop. I ojej, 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 ojej. Znaczy to jest w tej grze, na tej mapie jest niestety tak. O, Smurf biegam, Papa Smurf. Cześć, Papa Smurf. Że tu się ma tych 5 żyć aż. I tutaj, żeby... A nie, już podpadali, widzę niektórzy. Hop. Kurczak jest dobry, widzę tutaj kurczak umie unikać. O, tu jakaś kura biega, ale fajna kura. <laughs> O rany, o rany, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o tak jest. Był skok w górę na samochód. I to przez to zginąłem, widzę. O, jestem blisko końca. Hop, hop. I hop. I hop. Tak jest. O rany, gdzie tu mam wskoczyć? Chyba tu skoczymy najlepiej. I wyjechały Biedronki. No nie.
O. I teraz samochody. Dobra, to już teraz jest prosto, chyba to już koniec. 14, jeszcze dwie osoby odpadną i będzie po wszystkim. Uuu, hopsa, hopsa. O, no udało się. Udało się. Papa Smurfów, ile? O rany, podpadali. A dwóch zostało. Dobra, teraz już chyba nie będzie tej mapy. Teraz będzie pewnie jakiś inny wyścig. O, to jest trudne. Space Drop. A są takie trampoliny jeszcze jakieś chyba, nie? To takie z czerwonym. Piszcie mi w komentarzu, jak możecie. Hop. O rany, nie tak. I spadłem i zginę przez to. No, nie udało się. Niestety, słuchajcie. To był błąd, to był duży błąd. No właśnie. O, i co to daje? O, on na tym skacze do góry. Aha, można się odbić, można wskoczyć jeszcze na wyższe, rozumiem. Dobra. Ja bym chciał wyjść i zagrać jeszcze raz grę. Nie przeżyłem. Zagramy teraz, odbiorę sobie nagrodę. Odbierz. Zagramy w tą nową teraz grę. Co to jest? Wyspa Bestii. No cóż. A, kurczak. A, teraz zagramy w następnej misji i zmienimy sobie z kurczaka na coś. Kurczak, jaki masz śmieszny ogon. Jakby ci ktoś banana tam położył. No. No tak. Słuchajcie, no. O, jakaś nowa mapa, za tym grałem. A to jest jakaś mapa specjalna przygotowana przez Mr. Beasta, takiego youtubera. To wiem, nie jestem taki, ha. Dobra, dobra, tutaj wszyscy idą po tej stronie i tu ja. Mhm. A, tu można było zejść. Chyba odpadnę, coś mi się wydaje, słuchajcie, bo jestem ostatni. O, nie trafiłem. Ale wymyślone, o rany. Dobra, pójdziemy prawą stroną. Ale wpadłem w czekoladę.
Mhm. To się wydaje proste, ale to nie jest takie proste. No i co? No i co? Dobra, tutaj jestem. I z serem do góry. Smurf. Aha. Po prostu trzeba... O, niestety, koniec rundy. No, to była trudna misja, powiem wam. A zwłaszcza, że ją pierwszy raz w nią grałem. Zagramy jeszcze raz. Czy to będzie to samo? Tak. Ajajajaj. No. Słuchajcie, ja jestem noga w tą grę. Muszę chyba pograć w jakąś inną dla urozmaicenia. Jeżeli chcielibyście, żebym pograł w jakąś grę konkretnie, to napiszcie mi w komentarzu tytuł gry, a ja wtedy sobie tą grę zainstaluję. No, no. Co? Ale tutaj wpadłem w ten i do wody. I chyba przegram to. Na razie nikt nie przyszedł jeszcze, że nie jest źle. Oj, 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 tu już nie zdążyłem, muszę poczekać, aż mi się urodzi. On mnie chciał zepchnąć, no nie. O, dobrze, że tutaj. Dobra, dobra. Idziemy, hopsa, hopsa. Haha, udało mi się. Przeszedłem dalej teraz. No, no nie, oni tu biegną do mety. 14, 15 i rzut. Ale się udało. No, w ostatniej chwili. I był już tam, stał przy tym. Przy mecie. Rzutem na taśmę, rzutem kurczakiem w dal. <laughs> Udało się ten, o, kraby. Jędrusie. Jędrusie tutaj pamiętam, że kiedyś grałem i na tych jędrusiach one tutaj się ten... No i co tu się tylko biegnie na razie? O nie. Można tylko biec, ale oni są, że tak powiem, wszyscy biegną tak samo. Dobra, i to te kraby znikają z tego, co pamiętam właśnie. Oho.
No nie, ale byłem... Ej, czy ja dobrą stronę biegnę? Chyba tak. No i zostało 3 osoby, 2 i niestety... A, bo ja biegam... Bo ja biegam w kółko. No to tak sobie mogę biegać. Widzicie, no jak ja jestem słaby w tą grę. Przecież... <laughs> No przecież obrócić się wystarczyło i by było już dobrze. Dobra, mamy misję zrobioną, odbierzemy sobie misję, coś dostaniemy za to. Tak. Kamykos nie jest dobry w tę grę. Cóż. Mogę odebrać nagrodę, przynajmniej, chociaż tyle zrobiłem. I dostałem te dynie, tak? Dobra. Dynie. Czyli to można było w sklepie coś kupić za te dynie? 45 dyni. To chyba jedno koło. To zakręcimy kołem na koniec. I zagram jeszcze jedną grę. I chyba to będzie na tyle, bo... O, całe dwa, a tu 130 trzeba. Szybko uzbieram. No tak, tak. Słuchajcie. To dzisiaj nie graliśmy jeszcze w to, to zagramy w to. Myślałem, że dzisiaj się uda jakąś, chociaż jedną grę wygrać, ale widzę, że musiałbym tutaj nieźle potrenować. No. I co z tą mapą? Powinno już być. O rany. O, miałem zmienić kurczaka. Dobra. Może jak zmienię na tego indyka, tym indykiem lepiej grałem, albo na jakąś inną postać. A, akurat tu kurczak to jest dobry na tej mapie. Unikaj korków. Nie jakiegoś sposobu na oszukanie, bo tu takie są domki u góry, o. Słuchajcie. Tu nie można stanąć na tym przypadkiem? Zaraz zobaczymy, zaraz zobaczymy. O. A, bomba! No, no, no. Uwaga. Tam się nie da wskoczyć? Czy da się, słuchajcie?
O, kurczaki wybiegły jakieś. Te kurczaki stąd wybiegają. Myślałem, że to ktoś się tu wypuścił. A one stąd wybiegają. No, hop, hop, hop. To już opanowałem, to wam powiem, wiecie? To już opanowałem. Może nawet mi się nie uda zginąć. No, niestety. <laughs> O, znaczy tutaj takie coś było. O, ja lądowałem na brzuchu. To niestety była śmierć. Ej! No przecież przeżyłem to. Czyżbym zginął zaraz? Chyba będzie po wszystkim. Niestety. Słuchajcie, tak jest, odpadłem. A. Dobrzy gracze byli, bo bardzo długo trzeba było walczyć o utrzymanie. Okej, zmierzymy teraz, wylosujemy skina sobie innego. Może weźmiemy tym razem pana kowboja. Spróbujmy. O, mogę tu odebrać żetonki jakieś. Żetonki i bilet turniejowy mogę odebrać. Pudełko z nagrodami. A tu na 7. poziomie dopiero, ok. Słuchajcie. No cóż, zagramy teraz z taką grę, jaką nam wylosuje. A tam mogłem sprawdzić, a tu pan kowboj to jakimś jest biały, taki duch. Czy... A nie, bo to ja mogę sobie zmienić jego kolor. Ej, teraz to rozumiem. To czekajcie. Zastosuj. Kolor. I mogę go zmienić na przykład. Nie no, murzynkiem to nie chcę być. Jakimś fioletowym tym bardziej. Żółtym też. Pomarańczowym. Dobra, zrobimy sobie zielonego. Będę kosmitkiem. Jak skoro tu są kosmitki, to ja też będę kosmitkiem. Zagraj. Dobra, słuchajcie, trzymajcie kciuki. Ostatnia gra, teraz już na pewno ostatnia gra i jeżeli to mi się nie uda, no to niestety będę musiał zakończyć dzisiejszy odcinek, bo potrenuję trochę następnym razem. O, stoję w pierwszym rzędzie, więc mam szansę. Mam szansę. A zwłaszcza, że tą mapę już grałem. Nie zacząłem za dobrze. Smerfów tu biega. Łorany. No, popchnęło mnie trochę, nie. Oj. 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 Panie, gdzie się pchasz tutaj na tę kulę? Biegnij. Pobiegli tu z oszukaniem. Przez ten. A, tu można sobie przebiec tędy. Hops, hops, hops. Piąty, siódmy, dziesiąty. Nie zdążę, będę...
O nie, no tym razem mi się nie udało na koniec. No cóż, to, ponieważ to była szybka gra, to jeszcze zagram jedną. Raz, dwa, raz, dwa gramy. Żeby tylko się szybko wylosowało. O, idealnie, bardzo szybko. No to przydałby się jakiś prądzik do tego chyba, herbatka. Dobra herbatka. O! Hot Wheels. Super. Ale fajna mapa. Już mi się podoba, słuchajcie. Z samochodami, ale to jest wyścig przeszkód jakiś taki. Dobra, tu w tą stronę trzeba biec, bo tu widać, że to... O. No i za mapę mnie wyrzuciło. Ho, ho, ho. Ja tej pierwszej przeszkody nie mogę tu przejść. <laughs> O rany, no nie, ale jestem słaby. Spacja. Spacja, on skacze do góry. O. No. No nie, naprawdę. No, ja przeskakuję dobrze przecież. O rany. Słuchajcie, jest, udało mi się przejść pierwszą. Podobała mi się ta mapa, ale... Hops. Mhm. A tutaj nie można wskoczyć na tym jakąś? Cel do mety. Okej. Panie, panie. Co to za jakieś jeżdżące, uciekające trampoliny? No. A oni tam samochodzikami jechali. O, ale fajna mapa. Ja chcę jeszcze raz, jeszcze raz. Teraz się nauczyłem. Dobra, słuchajcie. Na dzisiejszy odcinek to będzie na tyle. Gdybyście chcieli jakieś gry inne może jeszcze, albo napiszcie proszę w komentarzu, a ja na pewno raz, że odpowiem na komentarz, a dwa, zagram w tą grę, którą napiszecie. No, to by było na tyle. Pozdrawiam Was. Do usłyszenia. Pa, pa.